W jednej ze swoich homilii mówił ksiądz, że spowiedź ma na celu przede wszystkim dotknięcie sedna słabości, co ma dawać siłę duchową, a nie wyliczania grzechów. Czy mógłby ksiądz rozwinąć ten temat? Wydaje mi się, że jest on bardzo ważny. Kiedyś zadałem pytanie do katechizmu o sens spowiedzi i raczej nie spotkałem się z takim tłumaczeniem.
Proszę Państwa, sens spowiedzi, czyli sakramentu pojednania, jest właśnie pojednanie z Panem Bogiem. Nie pamiętam, co na tym kazaniu powiedziałem, może tak, może coś nieprecyzyjnie, może słuchacz nieprecyzyjnie zapamiętał. Idę do sakramentu pojednania, żeby się pojednać z Bogiem. Natomiast sposobem pojednania z Bogiem jest otwarcie serca. Tyle zostanę uleczony, na ile się otworzę. Jeśli zataję coś specjalnie, sakrament jest nieważny. Natomiast jeśli chodzi o pracę duchową, bo sakrament pojednania pełni element pewnego kierownictwa, jakiegoś tam, nawet jeśli jestem u księdza pierwszy raz, to jakoś on tam przez tą naukę mną pokieruje. Rzeczywiście polegać powinien na tym, żebyśmy weszli w głąb serca. Ja zawsze mówię, jeśli ktoś się spowiada 3 razy to, 4 tamto, więcej nie pamiętam, a był rok temu u spowiedzi, to to jest raczej żart niż spowiedź. Trzeba rzeczywiście doznać, dotknąć sedna słabości duchowej. Proszę pamiętać, że ranga naszych problemów ustawiona została w dekalogu. Pierwsze to jest nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste to jest wszystko po kolei ustawione według ważności. Warto się też, przygotowując do spowiedzi, odwołać do tej hierarchii ważności problemu. Niektórzy się tylko koncentrują na szóstym przykazaniu. Ono jest ważne, ono niszczy człowieka nieraz miłość, łamanie tego przykazania, ale to nie jest, seksualność nie jest największym problemem człowieka. Największym problemem człowieka, kto jest moim Panem, komu służę z całej mocy, ze wszystkich sił. Dlatego rzeczywiście kierownictwo duchowe powinno być światłem, dlatego, żebym odkrył wszystkie komnaty swojego serca, bo proszę Państwa, centrum dowodzenia człowiekiem jest nieraz w komnacie, której on nie zna. Kobieta jest ciągle zdenerwowana i nie wie dlaczego, ciągle warczy na męża i na dzieci, wraca do domu i kłóci się. Oczywiście ma jakieś wytłumaczenia, że ją głowa boli, że ten mąż taki niedobry, a jest komnata numer 179 na poziomie 16, gdzie jest centrum dowodzenia tą kobietą i ona nie ma pojęcia, co to jest. I w kierownictwie duchowym trzeba dojść do tej komnaty. Nieraz będzie komnata obwarowana, kiedy ksiądz, kierownik duchowy zacznie zbliżać się do tej komnaty, zostanie ostrzelany rakietami przeciwlotniczymi. Ksiądz jest ignorantem, ksiądz jest opętany przez szatana, ksiądz zupełnie się nie zna na ludziach. Ja zawsze robię rachunek sumienia, ale proszę Państwa, nieraz z czystym sumieniem radzę się kogoś, oczywiście nie można zdradzać tajemnicy, ale okazuje się, że nie, to są po prostu rozpaczliwe rakiety przeciw kierownikowi duchowemu, który się zbliża do tego miejsca.
Przeciwksiężowe.
Zazwyczaj jak się wchodzi do tej komnaty, zapala się światło, płyną łzy, no są różne historie, ale to między innymi jest celem kierownictwa duchowego.